Witajcie kochani, ja jestem mister Krycha i wspólnie prowadzimy kanał, który zajmuje się przede wszystkim szeroko pojętą tematyką ogólnospożywczą.
Ja jestem Patryk.
Bardzo często podróżujemy po różnych miejscowościach w Polsce i sprawdzamy te najlepsze, najtańsze, najgorsze lokale gastronomiczne właśnie w tych miejscowościach, które odwiedzamy. Dzisiejszym filmem kontynuujemy natomiast serię na naszym kanale, w której sprawdzamy najlepsze lokale serwujące kuchnię orientalną. Zabieramy Was tym razem na wycieczkę do pięknej, niespełna trzydziestotysięcznej miejscowości położonej we wschodniej części województwa kujawsko-pomorskiego nad dwiema stronami rzeki Drwęca. Jeżeli natomiast chodzi o zabytki, które polecam zobaczyć w Brodnicy, to między innymi ruiny Zamku Krzyżackiego ze swoją wieżą, która ma ponad pięćdziesiąt cztery metry wysokości. My z Patrykiem jednak dzisiaj nie skupimy się na zabytkach, tylko odwiedzamy najlepszy lokal pod względem opinii Google, serwujący kuchnię orientalną w Brodnicy, a jest to Bin An Bar, znajdujący się na ulicy Przykop czterdzieści pięć, który średnią ma cztery przecinek jedna dziesiąta gwiazdki, czyli co?
No niezła nazwa. Gorzej niż Toruń, ale zobaczymy, nie?
Ale zobaczymy.
Bo to może inna społeczność, wiesz, surowiej może oceniali.
No. A wy, jeżeli jesteście nowi na tym kanale, interesuje was ta tematyka, nie zapomnijcie zostawić subskrypcji. Oczywiście kliknijcie też w dzwoneczek, aby otrzymywać wszystkie powiadomienia. Jeżeli jesteś naszym stałym widzem, zostaw łapkę w górę dla zasięgu, tak żebyśmy dotarli tym materiałem do jak największej grupy osób. A jeżeli jesteście z Brodnicy, pamiętajcie, żeby wysłać tego linka do swoich znajomych. Pokażcie im, jak wygląda Brodnica na YouTubie, bo jest naprawdę piękna. A my teraz już, Patryk, nie przedłużając, przenosimy się do najwyżej ocenianego Chińczyka w Brodnicy. Woo! Moi drodzy, jesteśmy już na miejscu, dojechaliśmy do najlepszego Chińczyka w Brodnicy, Bin Chan, na ulicy Przekop czterdzieści pięć.
czterdzieści pięć.
Lokal, no, wyglądał tak raczej mało zachęcająco w środku, no niestety.
Tak, no gdzieś tam na uboczu, taki powiedzmy, no średnio tam.
Tak, kompletnie niepozorny. Jest z nami też widz, którego spotkaliśmy po drodze, zachęcił nas do przyjazdu do Brodnicy właśnie do tego Chińczyka.
Cześć.
Filip, tak?
Tak, cześć.
Filip jest razem z nami. Dzisiaj spróbujemy naszego zamówienia. Zapłaciliśmy za dwa zestawy z kurczakiem na chrupko oraz jeden zestaw z wołowiną, łącznie pięćdziesiąt siedem złotych, do tego jeszcze trzy złote za opakowanie.
Mhm.
Jeżeli chodzi o ceny w tym lokalu, zupy to wydatek około siedem złotych, A jeżeli chodzi o dania, to jest około szesnaście siedemnaście złotych za porcję.
Najdroższe dwadzieścia pięć chyba widzę.
Dokładnie. A teraz prezentuję Wam moje zamówienie, czyli kurczak na chrupko z sosem ostrym. Mamy również ryż, jak i suróweczkę. Patryk, jeżeli chodzi o wygląd wizualny naszych dań, co byś powiedział o swoim daniu? Jak Ci się podoba?
Mhm. Przede wszystkim to, co mi się rzuciło w oczy, to to, że jest gęsty ten sos, jest bardzo dużo elementów w nim.
Tak. Zdecydowanie gęstszy, jeżeli mogę Ci przerwać, niż w poprzednim odcinku.
Tak, to bez porównania jest gęstszy. E, surówka jest ładna, biała, raczej też, y, doprawiona, nie powinna być sucha. No a ryż jak ryż, widzę tutaj pojedyncze elementy, jest w porządku.
Na uwagę tutaj zasługuje ten sos ostry. Za chwilę sprawdzę, czy jest ostry, jednak muszę powiedzieć, że on jest taki dosyć rzadki, jest dosyć rzadki. Ale ja nastawiam się raczej pozytywnie, porcja solidna, dosyć spora. I teraz najważniejsza rzecz, smak. Jak będzie smakował ten kurczak na chrupko? To jest to, co widzowie na pewno chcieliby się dowiedzieć. Jeżeli chodzi o tego kurczaka, to delikatne zastrzeżenie mam do tej panierki. Panierka jest oczywiście taka bez smaku, nijaka i mam też uwagę, bo ona odchodzi. Odchodzi od tego kurczaka zdecydowanie tutaj. To jest jeden minus. Jeżeli chodzi o smak kurczaka neutralny, tak jak smakuje, tak jak normalny kurczak. A ty pa...
Kurczak jak kurczak.
Dokładnie. A Filip i Patryk, co sądzicie o waszych daniach? Jak, jak po spróbowaniu kilku kęsów?
No ja osobiście uważam, że kurczak jest dobry, jest zwykły. Nie, może nie jest jakoś super przeprawiony, ale no smakuje kurczak jak kurczak. Masz rację, Krystian, właśnie, że ta panierka odchodzi, to jest duży błąd. Ale ogólnie porcja jest dość duża, nie ma się do czego przyczepić. Można się najeść za tą cenę.
Ja może trochę porównam to danie do poprzedniego dania, które jadłem. Jest mhm. większe objętościowo i bogatszy jest ten sos. Jest naprawdę smaczny.
Jeżeli chodzi o suróweczkę, moi drodzy, suróweczka taka dosyć słodka, wam powiem, w mojej opinii.
Ogólnie ludzie zawsze zachwalają tutaj tą surówkę.
Ba- bardzo dobrze. A powiedz mi, co ludzie zamawiają w tym Chińczyku najczęściej?
No
Tu...
Słuchaj, ogólnie w menu jest jakieś dziewięćdziesiąt pozycji.
Tak.
Jeszcze jakiś czas temu, nie wiem, pół roku temu było ich sto trzydzieści. Ale każdy, kto przychodzi do tego Chińczyka, zazwyczaj zamawia jedną rzecz. Chrupiący kurczak na ostro z, z ryżem, czyli to, co ja i Krystian teraz mamy przed sobą.
Mm, czyli powiem wam tak. Nie jest to złe, nie jest to odtrącające, jest to zjadliwe, jest to syte, jest to bardzo syte nawet, rzekłbym. Plus za ostrość tego sosu nie jest przesadzona, ponieważ daje odczucia takiej pikantności, która delikatnie wypieszcza język, jednak no, nie atakuje go w tak intensywny, agresywny sposób, jak na przykład te wszystkie ekstrakty, te sosy. Rozumiecie, to jest ostrość do zaakceptowania przez przeciętnego Kowalskiego, przez przeciętnego zjadacza chleba. Rozumiem, dlaczego to smakuje ludziom, bo to jest wyważone, jeżeli chodzi o ostrość. Jest to delikatnie ostre, ale nie przesadnie. Cztery solidne płaty kurczaka. Za te pieniądze wydawało mi się na początku, że to jest dużo, ale teraz stwierdzam, że jest to idealna cena.
Cztery takie duże płaty dostajemy. I jak to zjemy, taką porcję, to myślę, że spokojnie na pół dnia wystarczy. To jest strasznie ciężkie. Taka porcja, moi drodzy, waży gdzieś może jakieś sześćset siedemset gramów nawet.
Aktualnie ta porcja razem z opakowaniem kosztuje siedem, osiemnaście złotych, bo opakowanie kosztuje złotówkę.
Tak?
Ale jeszcze właśnie przed tymi zmianami, jak mówiłem, że w menu były te zmiany, to właśnie pół roku temu ponad ta sama porcja kosztowała jeszcze czternaście złotych.
Mhm.
Teraz siedemnaście, wtedy czternaście.
Czyli drożeje.
Tak.
No.
Drożeje.
Właśnie ostatnio podrożało, także jakość stosunek jakość cena się trochę zmieniła, bo no powiedzmy, jakbyś jeszcze pół roku temu zjadł tą samą porcję za czternaście,
Czyli taka, takie trendy są w Polsce, nie? Wszystko drożeje.
Tak?
no to byś był zadowolony chyba, co?
No opinie by były inne troszkę, nie? Pewnie.
Tak, oczywiście, zgadzam się. No, im taniej, tym lepiej dla nas, tak?
No wiadomo.
Uważam, że mimo wszystko za te pieniądze jest to przyzwoita porcja. Moi drodzy, jesteśmy już po naszej konsumpcji. Czas na podsumowanie naszej wizyty w Binchan, Bin An, zależy jak kto to wymawia,
Binge on.
Jak to lubi.
Obojętnie.
jak to lubi dokładnie.
Ważne, że smakuje.
I teraz tak, jeżeli chodzi o moje zamówienie. Było smacznie, było tak soczyście, najadłem się aż nawet nadto. Jedyne zastrzeżenia to miałem do panierki, która była no w mojej opinii trochę... Można by było nad nią popracować, ponieważ odchodziła, a sos mógłby być troszeczkę gęstszy, ale reszta, ryż był spoko, surówka była spoko.
Ja nie, nie chciałbym mówić za dużo o ryżu i o surówce, pomińmy to na razie, skupmy się na sosie, na mięsie.
Tak.
Było mięsa bardzo dużo, bardzo dużo różnych elementów, ten sos był gęsty, mięso nie było gumowate, co jest ważne przy wołowinie, ale jest jedno małe ale. Były tam same pieczarki, zabrakło grzybów mun. Jak dla mnie, no.
Oj, to tak, to jest zdecydowany minus.
Tak samo pominę surówkę, bo wiadomo, do surówki nie ma się do czego przyczepić, do ryżu nie ma się do czego przyczepić. Jedynie to, że wiadomo, nie jest robiony na teraz, tylko był robiony wcześniej, no ale to mało gdzie robią na, na miejscu od razu, nie?
Na miejscu, tak.
Jeśli chodzi o kurczaka, w porządku, można się jedynie właśnie przyczepić do tej panierki. No, nie jest to fajne, jak odchodzi i pływa w tym sosie, potem taka pacia się trochę z tego robi. Ale sam kurczak jest ogólnie bardzo dobry.
Tak, jest to do, dosyć duża, solidna porcja.
Można się najeść. Myślę, że jakby był jeden kurczak więcej jeszcze, to ciężko by było tą porcję zmęczyć. Także naprawdę można się najeść tą porcją.
Tak, za przyzwoite pieniądze można tutaj zjeść.
Tak.
Czyli jakie wrażenia ogólne?
Wrażenia ogólne, jeżeli chodzi o lokal, no lokal nie, nie sprawił dobrych wrażeń wizualnych, to nie, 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 nie,
Nie, nie, nie, nie, nie.
To...
to nie sprawia dobrych wrażeń wizualnych, ale jeżeli chodzi o jedzenie, było wszystko świeże, smaczne i tutaj ja myślę, że spokojnie takie sześć i pół na dziesięć ode mnie ja wystawiam, a chłopaki, co byście chcieli, wystawiacie śmiało.
<laughs> No, trochę zabrakło mi tych grzybów mun, ale te sześć i pół tak samo jak ty mogę dać i z czystym sercem mogę polecić lokal. Jak najbardziej zapraszam.
Ja myślę, że siedem i pół na dziesięć.
siedem i pół na dziesięć. Moi drodzy, dajcie znać, gdzie u was, w waszej miejscowości są jakieś fajne lokale z Chińczykiem. Czekamy na y, wasze propozycje w komentarzach. Y, będziemy starali się do was przyjechać. Są lepsze niż tutaj? Zapraszam do zostawienia komentarza. E, nasza rodzinna wielka grupa Bojownicy Krychy. jedenaście tysięcy ludzi jest z nami. Tam recenzujecie między innymi Takie pyszne dania, które zamawiacie u siebie w różnych miejscowościach, w różnych lokalach gastronomicznych, dzielicie się z recenzjami z pozostałymi użytkownikami Facebooka. Zapraszamy serdecznie, jeżeli jeszcze tam nie jesteście. A mój Instagram mrkryha, dzięki niemu wszystko wiecie pierwsi, między innymi wiedzieliście pierwsi, że dzisiaj byliśmy w Brodnicy i testowaliśmy tutaj najlepszego, najtańszego i najgorszego Chińczyka w jednym, czyli trzy w jednym. Moi drodzy, dziękuję, że byliście.
Chyba pierwszy taki film.
Pierwszy taki film na naszym kanale. Dziękuję, piękna Brodnica, pozdrawiamy wszystkich ludzi z Brodnicy, jesteście spoko, bardzo mili, uprzejmi, uczciwi i ja to szanuję. A my teraz żegnamy się, wielka łapa do naszych kochanych widzów, widzimy się w następnej produkcji, cześć mordy!
Chyba
Ogólnie
to nie jest prosta sprawa.
Ja nie wiem, czy ja na kepsa jeszcze nie pójdę.
Oj, żebyś się nie przeliczył.
<laughs>
czosnkowy sos.
Ostatnio po Chińczyku poleciałem na kepsa jeszcze.
Jo. I wtedy dwa obok siebie, Patryk, damy, nie? Kurczak na Mamy ziomka od ciepłych lodów, który przez dwa lata codziennie pisze do mnie, kiedy zrobię test ciepłych lodów. Krycha, przetestuj ciepłe lody, przetestuj ciepłe lody, nie?
A gdzie są te ciepłe lody?
W Lidlu. I już zrobiliśmy test ciepłych lodów.